Kołduny litewskie według bardzo starego przepisu, ponieważ został bardzo zmaltretowany przez wszystkie prawie że polskie restauracje. W związku z tym należy powrócić do korzeni.
Pierwszy raz w życiu słyszałem o coś takiego jak kołduły, no to mam to zrobić dzisiaj, no to dziękuję.
Kołduny to dwa gatunki mięsa. Dojrzała baranina roczna, najlepiej z karku, bo jest tłusta, i polędwica. A to jest łój z nerki cielęcej. Grzeję rosół, żeby te kości cielęce miały lekko zblanszowany tuk, aby móc skorzystać z ich środka, czyli ze szpiku. Dodajemy czosnek już gotowy z solą, majeranek. Bardzo ważną rzeczą jest też temperatura tego farszu. Ponieważ farsz nie może być ciepły, bo przy takiej ilości tłuszczu po prostu byłby płynny. Cebula, ona ma się tylko zeszklić. Pięknie. Nakłuwając sprawdzamy. Możecie spojrzeć, kiedy jest odrobina krwi, to znaczy, że jeszcze mu brakuje odrobinę czasu. Musi jeszcze trochę poparować. Ten ciepły bulion rozpuści nam i pozwoli nam pomieszać tłuszcz nerkowy z mięsem. Dajemy połowę cebuli. Powoli wyjmujemy kości.
Magda tylko raz pokaże przepis. Potem wszystko zależy od pamięci zawodników.
Idziemy do lodówki.
Jeśli nie zapamiętaliśmy, co po kolei robić, ile czego dodać, na co zwrócić uwagę, to leżymy.
Ciasto na kołduny jest specyficzne. Jest bardzo cienkie, trochę podobne do chińskiego. Nie dodaje się żółtek ani jajek. Powinna być widoczna masa kołdunów poprzez ciasto. O, zaczyna być tak, jak lubię. Takie jest delikatne, fajne. Można się powściekać. O! Nie rzucę w ciebie, obiecuję.
Chciałabym zrobić to tak jak pani Magda. Spróbować jedną ręką, prawą ręką wyrabiać ciasto, dolewać ciepłej wody do mąki i żeby skończyć przynajmniej z jedną czystą dłonią.
Jaki ma teraz problem? Powiedzcie, że ono strasznie się ciągnie. A jak się ciągnie, to nie można go wywałkować. Co trzeba zrobić?
Odstawić Przykryć
Co?
Gorącą miską przykryć.
ścierką.
Skąd ty tyle wiesz? Masz pierogarnię?
Nie, nie. Niemalże identyczne moja mama robi. No oczywiście nie na co dzień, gdyż to jest no, na dużą rodzinę <laughs> to by było trzeba 2 dni przesiedzieć w kuchni.
To pamiętacie.
To już było.
A co będzie, jak nam się rozwali? Oddam fartucha.
Być metr od pani Magdy Gessler, ogromne wrażenie i chciałbym jeszcze nie raz być na takim pokazie.
Zaczynają marszczyć noski moje kołduny. O! Czujecie, jak pachną?
Czujemy.
Ja robię sos lubczykowy, dałam masło do bulionu, pieprzu też. Tylko masło z bulionem. To jest ocet. Trzeba uważać na ocet. Ja je podaję na głębokich talerzach, tak jakby w rosole z tego lubczyku.
Zrobiła od A do Z przepyszne kołduny litewskie. No nie jeden w tym kraju kucharz zawodowy miałby z tym problem.